I don't have Twitter. Witam wszystkich serdecznie. Jest dwa tygodnie przed świętami. Postanowiłam w końcu wyciągnąć wszystkie dekoracje. Przepraszam, powoli mówię, ale to przez ten właśnie zabieg. I dzisiaj jest niedziela, jak podkładam ten głos, i epicentrum tego wszystkiego przypadło właśnie na dzisiaj. Także nie mogę za dużo mówić, ale ten vlog nakręcony był do Was parę dni temu.
This part. And here's the other one.
Ale rysujesz domek, czy co rysujesz?
I'm gonna do something. I'm doing something, Mama. Don't color my things. Went up the stairs. And we make a gun. Mama, I make the gun.
O, ja się boję.
<laughs> And chicken on it.
Co?
You think you can buy me like this skincare thing? It's like five dollars a bottle. And I'm low key broke, so. B I T C H snack, huh?
Okay.
Yeah.
Moi drodzy, ja jem zupkę drugi dzień, już tą samą. Dodałam tylko troszkę ryżu, bo, bo dobrze mi się je ją. Po lewej stronie jem, po prawej miałam, znaczy zabieg miałam na całe zęby, ale mm, e, tkankę brali z prawej strony, więc jem po lewej i jem taką e, troszkę cieplejszą niż letnią, żeby nie bolało. Wczoraj sobie przedusiłam, tutaj delikatnie na dolnych zębach gryzę kiełbaskę, więc jest ok. Zauważyłam, że tylko po prostu pizzy nie mogę, nie mogę takich naprawdę rzeczy, jabłka nawet jakbym pokroiła w małe, bo to jest jednak e, twardsze, żeby coś takiego gryźć. Także ja jem mój lunchik, a wy jecie ze mną.
Za panią idźcie szybciutko.
Za mną, za mną.
No idź, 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 zbieraj. <laughs>
I want to get on the
Powiedzcie dziękuję.
Attack the dinosaur.
Super.
And attack the turtle.
Piękna dekoracja w polskiej szkole. Chciałam wam powiedzieć, że nawet w polskiej szkole bardzo fajnie w naszej szkole się pani dyrektor i nauczyciele przygotowali klasy zerowej, klasy pierwszej. Um, wiem, że jutro też będzie w piątek, będą dzieciaki sobie robiły e, zdjęcia z króliczkiem. Mieliśmy króliczka, mieliśmy, tak jak widzieliście, jajka zbierały. Nie wiem, czy widzieliście, bo nie wiem, wrzucę to teraz, ale pe-, mm, pewno nie mogę za bardzo pokazywać dzieci, więc tylko będzie chwilka z tyłu. E, w każdym razie jajka były rozłożone pod, e, krzaczkami. Mm, no i dzieci po prostu bardzo fajnie sobie spędziły czas. Jakieś niespodzianki w tych jajkach dostały. Nie wiem, czy jakieś małe zabaweczki, czy jakieś cukierki. Później mi to Pawełek powie, bo każdy na pewno coś dostanie. Także bardzo miły akcent w polskiej szkole. Musiałam to nagrać, moi drodzy. Zobaczcie, jakie piękne niebo. A jeszcze jak byłam troszkę na górce, to jeszcze piękniej to wyglądało. Jedziemy z Pawełkiem z polskiej szkoły do Play Place. Zobaczymy, czy jest otwarte.
And look, I, I take this accidentally.
What? Nie, wszyscy mieli na uszkach. Wszyscy mieli. Pani dała wszystkim zajączkom uszka. Wiesz? Wszyscy mieli.
So keep it.
To keep it, tak, to był gift. Pani wszystkim dała.
Well, this is a really cool toy.
Dzisiaj w tym tygodniu po raz pierwszy bardzo złe jedzenie. Jesteśmy w Maczku, nie ukrywamy tego. Cieszymy się, że nie codziennie, raz na tydzień może być. Proszę. A przy okazji Pawełek się pobawi. Pawełek, skąd ty jedziesz?
Polskiej szkoły.
Z polskiej szkoły, tak. Fajnie było? Zajączek przyszedł, dał czekoladki? Okej.
Dzień dobry, witam w piątek. Nawet się nie maluję, bo zaczynają wychodzić siniaki. Wyglądam jak hipopotam. Za dużo się śmiać też nie mogę, bo nie chcę tutaj, wiecie, porwać e, szwów. Ogólnie obudził mnie dzisiaj straszny ból. E, jak widzieliście, e, musiałam wstać, bo mi głowa strasznie pulsowała, pomimo że wzięłam tabletki, e, probiotyki i inne, co powinnam była wziąć, to jednak e, no, obudziłam się z bólem. Jakoś o piątej rano. Mm, cała oczywiście napuchnięta. Mm, tak mi ochładzam sobie to wszystko, te policzki i, i co chwilkę tam, co parę godzin przytrzymuję nowy, e, nowy ten um, ice pack, albo jak mnie boli, to częściej. Mm. No ale generalnie nawet tak delikatnie jak się dotknę, to po prostu to czuję, więc myślę, że te siniaki dopiero przychodzą. Że to jest dopiero początek, bo dzisiaj jestem napuchnięta. Mm, najwięcej z tych wszystkich dni, a ten zabieg miałam dwa dni temu w środę. Więc zobaczymy, jak to będzie w poniedziałek, czy wrócę do tej pracy, czy nie. Zobaczę, jak się będę czuła, bo mówię Wam, o piątej rano to z bólu głowa pulsowała, całe tutaj wszystko mnie bolało. Że mówię, no nie, muszę wstać, wyrwać się ze snu, chociaż mogłabym wstać o siódmej. No bo nie wytrzymam. No, odwiozłam Pawełka do przedszkola. I jak przejeżdżałam koło tego przedszkola, już widziałam chyba w zeszłym tygodniu, że jest dom wystawiony na sprzedaż. To jest właśnie dom w tej części takiej starej Saint Charles. One tutaj, pokazywałam Wam kiedyś tutaj koło szkoły, one są tak budowane w bardzo taki stary sposób. Z ciekawości weszłam online i też Wam pokażę właśnie, bo na razie tylko zobaczyłam, że znalazłam stronę i, i w ogóle e, widzę, że jest wystawiony, ale myślę, że nie dam Wam znać po ile, zgadujcie po ile. W każdym razie to jest dobra lokalizacja, dom jest nowy, on jest wybudowany na taki kolonialny styl, bo musi być taki, wpisać się w kody miasta na pewno, także jestem ciekawa zobaczyć, jaki jest w środku.
Mm, zobaczycie to ze mną razem. Mm, ładnie wygląda, dostojnie. Mm, no ale zobaczymy, czy środek będzie, znaczy czy w środku będzie, będzie fajnie. Wiem, że budowali ten dom, czy jest warty tych pieniędzy, czy nie. Wiem, że budowali ten dom jakoś trzy czy cztery lata temu i właśnie w tym naszym Saint Charles widać, że czasami jak się buduje nowe domy, to one mają taką na zewnątrz konstrukcję zachowaną, taką kolonialną, żeby się wpasowała. E, tak widocznie mają, no bo czasami macie, raczej macie domy, y, na osiedlu, które muszą do siebie mniej więcej pasować, bo musi być jakiś tam kod zachowany. Więc jeżeli domy są na przykład stuletnie na tej ulicy, no to, no to trzeba taki styl zbudować w nowym stylu, ale po prostu na, odtworzyć troszeczkę mm, tego starego stylu, więc myślę, że, że on jest bardzo fajny, blisko do wszystkiego, bardzo fajny taki narożnikowy dom. Nawet tam wygląda, że dosyć dużo ma z tyłu patio, więc jestem ciekawa, jak wygląda w środku. Wy zobaczycie ze mną, dajcie znać, znaczy dajcie znać. Dajcie znać na końcu, czy myśleliście, że tyle kosztuje, czy nie. Mm, bo na końcu Wam pokażę cenę. Więc zobaczymy, jak to tam w środku wygląda. Wiem, że dwa tygodnie stoi już. Generalnie jak domy są dobrze wycenione, a szczególnie nowe, to idą szybko. Chyba że właśnie on jest, y, za dużo, y, za dużo proszą za ten dom, a, a nie jest taki och, ach w środku. Albo też, no, ze względu na to, że zmienia się, mam jeszcze powiedzieć Wam o tych bankach, y, jak to wygląda. Może właśnie teraz, jak nagram ten dom, to właśnie Wam skrobnę o tę sytuację z bankami, co ja na ten temat myślę, że zbankrutowało parę banków tutaj w Stanach. Mm. No, to już jest, znaczy stara historia sprzed dwóch tygodni, no ale mówiłam, że się za to zabiorę, więc, więc powiem Wam tylko tak, tak, yy, co na ten temat myślę. Więc patrząc z perspektywy domów, tak, ja myślę, że może właśnie dlatego stoi, że no, ludzie y, przypuszczają, że będzie krach. Ostatni krach był dwa tysiące siódmy, czyli już szesnaście lat temu. No, tak statystycznie co dziesięć piętnaście lat coś się na rynku dzieje, co dekada, prawda? Więc dawno nie było właśnie tego krachu. Był teraz ten czas, gdzie te domy stały naprawdę, naprawdę bardzo wysoko.
Ale one się długo odbijały, bo my, pamiętam, kupiliśmy nasz dom w dwa tysiące szóstym roku, ten nasz mały domek, i dopiero po dziesięć, po dziewięciu latach żeśmy się z niego wyprowadzili, no bo on w momencie, kiedy go kupiliśmy, trzy miesiące później nastąpił krach, no i jego cena drastycznie spadła o bodajże pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Mm, więc, e, ja pamiętam, bo śledziłam rynek, że to nie było rok, dwa, trzy, nawet nie było pięć. Ten dom dopiero zaczął wychodzić nasz, ten pierwszy na prostą, nawet jeszcze jak tam nie mieszkaliśmy. Myśmy się wyprowadzili tutaj do tego, bo właśnie jeszcze domy były w miarę tanie, do tego, y, na to osiedle, żeśmy się wyprowadzili, a, y, dopiero dwa lata później, czyli tak mogę powiedzieć dwa tysiące siedemnasty, osiemnasty rok, te domy zaczęły się odbijać i teraz ten dom nam stoi, no wyżej, wyżej nam stoi, no ale wiadomo, jak przyjdzie krach, to znowu spadnie. Stoi nam wyżej po raz od paru lat, niż za niego daliśmy. Tak to żeśmy nawet nie mogli dostać ceny, którą żeśmy kupili, za którą żeśmy kupili ten dom. A muszę mniej mówić albo wolniej, bo mnie męczy. Za którą żeśmy kupili ten dom, um, w dwa tysiące szóstym roku, w grudniu. Więc na tym domu żeśmy trochę teraz zarobili. Ja na to nie patrzę na tej zasadzie, bo, bo jak przyjdzie krach, to ten dom straci, ale mm, mm, ja nie chcę na dzień dzisiejszy tego domu sprzedawać. Prosiłam o to Jamesa również, bo tam ogólnie to jest dom trzydziestoparoletni i tam ogólnie, e, oprócz spraw kosmetycznych, oczywiście no, kuchnia jest do wymiany, łazienki, wszystko, ale nie jest z lat na przykład dziewięćdziesiątych, bo my już tam żeśmy porobili w dwa tysiące szóstym, jak, e, się wprowadziliśmy, więc to nie jest tak, że ten dom jest kompletnie tak zwany outdated, no ale szafki, malowanie, sprzęty są nowe, bo i jest, em, piec nowy, znaczy nowy, pięcioletni, i jest, em, boiler do wody paroletni, e, okna są nowe, żeśmy wymienili rok przed wyprowadzeniem się tutaj, więc są siedmio, nie, oś-, ośmioletnie są okna, e, ośmio-dziewięcioletnie, to są nowiutkie okna, szczelne. Mm, co jeszcze? Y, dywany były nowe, w sumie już przez właśnie renterów, czyli, em, wynajmujących, musiały być już dwa razy zmieniane. Mieli psy, koty, jeden miał gościu kotów i, i to i nam nie powiedział o tym, to normalnie jak się wchodziło do domu, to całe po prostu tak nas zostawił z tym kotem, że wszystko trzeba było po prostu zdzierać, wszystkie dywany.
To też było robione, także no, są takie koszty, które no, trzeba ponieść, ale właśnie ja myślę, że może ten dom stoi nie tyle, że może jest źle wyceniony, ale że on spadnie za chwilkę, bo tak w skrócie mówiąc przypuszczam, że będzie krach na rynku prędzej czy później. Daję temu maksymalnie rok, dwa lata. Więc tak jak Wam pokazywałam, ten dom wygląda następująco. Pięknie odrobiony, jednak się pomyliłam, nie trzy cztery lata, ale wybudowany w dwa tysiące szesnastym roku. I zobaczcie, jak pięknie tutaj wygląda kuchnia. Z kuchni przechodzi się do jadalni, z jadalni do pokoju familijnego. Tutaj drugi rzut z pokoju familijnego. Tutaj tak zwany mudroom, czyli jak się wchodzi od razu, e, tylnymi drzwiami bądź, e, z garażu. Tutaj można sobie płaszcze, wszystko powiesić. Łazienka, piękne wykończenia na górze. Master łazienka. O, widzę, że na górze też mają kominek dodatkowy. Zobaczcie, jaka piękna łazienka. No w Polsce się tak nie buduje, ale tutaj tak wygląda dostojnie, pomimo że taki stary styl jest zachowany. Mi się to bardzo podoba. Tutaj widać, że w drugim, e, sorry, w górnym, w górnym pomieszczeniu ma, e, pralnię, co jest nawet dobre, bo po prostu od razu można ulokować w sypialniach rzeczy. Tu kolejne sypialnie. Ładne skosy przy suficie. Piękne. Zobaczcie, bardzo ładnie jest to wszystko odrobione. Kolejne łazienki. Tutaj basement. Nie wiem właśnie. Jest napisane, że ma basement. A zobaczcie patio. Patio dodatkowo ma jeszcze kuchnię. Zobaczcie. I do tego taki wybudowany fire pit. Trochę zieleni, za dużo nie jest. Mm, więc tego podwórka aż tak dużo nie ma, ale ogólnie zabudowane wszystko, żeby właśnie, bo to nie jest tak jak my, że ma z tyłu na przykład my mamy sklep, tylko macie następnych sąsiadów, więc tak, żeby było to prywatnie jest zrobione, tutaj z lotu ptaka. No i zgadnijcie, ile taki domek kosztuje.
Oto cena jeden i trzy miliony, dokładnie tysiąc dwieście, znaczy tysiąc, milion dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Pokazuje, gdzie jest, um, ile rata by była za miesiąc. E, no i ja bardzo lubię właśnie te statystyki tutaj. Jest napisane, że są trzy garaże zabudowane, łazienek jest pięć, jedna bez prysznica, pokoi cztery, ale po-, prawdopodobnie może być również pięć jest pokazane. Informacje na temat tych właśnie pomieszczeń. Teraz pokazane jest, e, proszę, kiedy był wybudowany, zobaczcie. Chyba tu było, coś było wcześniej, w dwa tysiące piętnastym i to budowali. Wydaje mi się, że stary dom był zburzony. No i oficjalnie został sprzedany w dwa tysiące szesnastym za dziewięćset trzy tysiące dolarów, czyli prawie milion. A wcześniej za sto sześćdziesiąt tysięcy, zobaczcie, ktoś ale sobie zarobił na nim. To znaczy wiadomo, no, y, został wybud-, kupiony za sto sześćdziesiąt tysięcy. Wydawało mi się, że to albo był stary dom wyburzony, albo to sama, e, sama działka była w tej kasie. No i oczywiście trzeba było jakieś dobre czterysta tysięcy włożyć, ale i tak sprzedał się za dziewięćset trzy, więc jest bardzo ładnie. Mm. No i tu już, e, w dwa tysiące dwudziestym drugim był wystawiany, ale o, i sprzedany w sumie. O, co ktoś kupił i po roku sprzedaje. Okej, za ponad milion pięćdziesiąt dwa. Mm, ciekawe. Szkoły oczywiście bardzo dobre nasze. dziewięć na dziesięć, dziewięć na dziesięć. A tutaj ta jest siedem na dziesięć, to jest przeciwna szkoła, do której Dawid chodzi, taka konkurencyjna. E, ta ma siedem, Dawida ma chyba dziewięć na dziesięć, North. Właśnie, jak było kupione w dwa tysiące piętnastym, zobaczcie, podatki były cztery tysiące sześćset, to albo był tam dom, albo po prostu było to, to jest łatwe do sprawdzenia, ale mi się <laughs> nie chce. Cokolwiek tam nie było, kosztowało podatku cztery tysiące sześćset na rok. Jak dom już był wybudowany pierwszy rok, to zawsze jest to niżej, trzynaście tysięcy. No a teraz zobaczcie, już w takiej okazałości ponad milion dom to kosztuje dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć tysięcy, widzicie?
Te lata, kiedy domy najwięcej rosły, to zobaczcie, jaki podatek wysoki. Tutaj nawet jak spadło, to dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok właściciele musieli zapłacić dwadzieścia dwa tysiące podatku, czyli jeżeli nawet dom macie spłacony, to dwadzieścia dwa tysiące przedzielić przez dwanaście, płacicie, słuchajcie, dwa tysiące prawie dolarów co miesiąc. Za to, że w, za podatki w, w stanie Illinois. Pod filmikiem dajcie znać, czy warto, czy nie warto, czy jak uważacie, czy ten um, dom jest dobrze wyceniony, czy nie. W każdym razie no, podatki są wysokie, ale na takie domy ponad milion to one tak tutaj w Illinois niestety wyglądają. To puchlizna w piątek już się natężała, ale jeszcze byłam na tyle ok, żeby rozłożyć y, pranie, to znaczy James złożył, poskładał, ja je po prostu y, powkładałam na półki. U, u nas generalnie były to ręczniki i takie tam różne inne.
Table here.
Mhm.
Can I have some too?
Wyciągnij gumę.
I don't have gum.
A tata ci nie dał tego jeszcze?
Um, the, he gave me the bread, but I wanted some too.
No chodź, mama jeszcze da.
How did he even? How did he even um eat and get make that?
Utnij ząbkami, utnij ząbkami. Wow.
Can eat too. Ah!
A chlebka też zjedz, bo dobry.
Yeah, I'm eating it right now. My Hi, Polska Mama.
Say, where are you now?
Um, gosh.
And listen, where are you?
Um,
Okay, come on. You have in your hand?
um,
What is in that bag?
um, cake pop.
Okay, what is the other thing you have in your hand?
Um, clip.
All right, what is that?
And I wanna eat it with the clip because it's yummy.
You're gonna eat the cake pop. Show us the cake pop. Pull out the cake pop. Let's see what the cake pop is.
Okay, can you hold this?
Put that here. All right, he's showing us the cake pop. Whoa, what is the Target cake pop? Hang on, let me get a closer look. Oh, yummy. All right.
Jeszcze chciałam Wam powiedzieć troszeczkę na temat tego amerykańskiego e, banku, e, a w zasadzie bodajże dwóch. E, ten Silicon Valley Bank. Przeczytałam parę artykułów na ten temat, jeden z Business Insider i um, mówią, że raczej to nie powinno jakieś tam lawiny powodować e, upadłości banków. Um, to akurat, um, to jest długa historia, ale stało to się tak, e, ponieważ obligacje, które są w sumie jednymi z najbardziej bezpiecznych, um, większość było obligacji w tym banku, ludzie zaczęli, um, był to dosyć mały, specyficzny bank, ale w porównaniu do polskich banków to bardzo duży. No i okazuje się, że po prostu zaczęto, dużo też było znanych osobistości zapisanych w tym banku, dlatego prezydent Biden w sumie wspomniał, że będzie wypłacał tym osobom pieniążki, które straciły. To były ponoć nieuniknione, ponieważ ludzie zaczęli wybierać, stopy procentowe rosły, a i zaczęli po prostu wybierać swoje wkłady pieniężne. No i, i stało się tak czy nie inaczej. Ponoć <laughs> jeżeli każdy bank e, zaczęliby nagle ludzie e, wybierać pieniądze, no to każdy bank, nawet duży, miałby z tym problem, bo nie trzyma tyle gotówki, e, żeby wszystkim po prostu wypłacić. Mm, ja e, popatrzyłam na to wszystko, mamy w bankach Chase, w banku Citi, to są bardzo duże banki amerykańskie. Nawet jak braliśmy pożyczkę na dom, to braliśmy, sorki, że Wam tutaj tak, ale pokazuję Wam artykuł, który Wam, żeby coś pokazać, bo siebie nie chcę, <laughs> bo wyglądam źle. Więc, więc ten artykuł o bankach Wam pokazuje między innymi jeden.
Myśmy jeszcze specjalnie wzięli o zero przecinek dwadzieścia pięć procenta wyższą stopę procentową na spłatę kredytu hipotecznego. Właśnie dlatego, sorki tu reklamy, właśnie dlatego, żeby być z dużym bankiem, bo takie sytuacje w dużych banków, w bankach macie depozyty chronione do dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. My wiemy, że tamten bank Silicon Valley nie miał, nie miał chronionego depozytu, no ale prezydent Biden mimo wszystko powiedział, że będą pieniążki wypłacane. Tak więc, yy, no ogólnie mm, myślę, że to nie będzie efekt domina, mm, tutaj, ale tak jak wspomniałam w samochodzie, myślę, że ogólnie krach finansowy, mm, ponieważ już statystycznie szesnaście lat go nie było, e, więc wydaje mi się, że, e, będzie nieunikniony, e, za rok, za dwa. Także to by było na tyle, moi drodzy. Jeżeli macie jakieś pytania, dziękuję wszystkim bardzo, bardzo serdecznie za, e, wiadomości odnośnie mojego zdrowia, tego przeszczepu, tych dziąseł i wszystkiego innego. Dobre, pozytywne myślenie. Życzę Wam również wszystkiego dobrego. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach, no i dajcie znać swoim znajomym, że taki kanał jak Polska Mama w U S A istnieje. Może sobie zajrzą. Pozdrawiam, zapraszam do dyskusji. Bye.